Cześć! W ostatnim odcinku pokazałem, jak napisałem swój kod programu, używając do tego środowiska Arduino IDE. Teraz już tylko wystarczyło załadować tak napisany program na mikrokontroler. W dzisiejszym odcinku opowiem też o tym, jak powiększyłem kolektor o kolejne dwie sekcje oraz rozbudowałem cały system o następne linie nawadniające. Pokażę też, jak dodałem przetwornicę step down, aby wreszcie rozdzielić ten moduł z przekaźnikami od wrażliwego mikrokontrolera. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do pozostania ze mną przez następnych kilkanaście minut. Zaczynamy. Ten po prostu profil kątowy, kątownik wciskam w tą nogę. I tak to sobie wymyśliłem. I teraz te ceweczki, ta by poszła tu, a ta by poszła. Na początku przegrałem cały napisany wcześniej kod do mikrokontrolera, a następnie przetestowałem działanie na żywym organizmie. Miałem przy tym trochę zabawy i na samym początku nie bardzo chciało to działać, ale w końcu okazało się, że źle zinterpretowałem symbole na przekaźnikach i tam, gdzie wydawało mi się, że jest common, w rzeczywistości był styk NO. Wyjścia na moich przekaźnikach nie są opisane, tylko takie właśnie rysunki można na nich oglądać i łatwo się pomylić. Po tej drobnej korekcie wszystko zaczęło działać prawidłowo. Rozbudowa kolektora w moim przypadku ogranicza się do odkręcenia przyłącza kranowego 1 cal, a następnie wkręceniu w to miejsce kolejnego trójnika. W jeden koniec na tym trójniku wkręcam elektrozawór także z nakręconym przyłączem kranowym 1 cal pod szybkozłączkę, a drugi koniec zamykam, zakręcam zdjętym przed chwilą przyłączem kranowym. Zapinam węże i to wszystko. W ten sposób w kilka minut dodałem nową sekcję. I to jest wszystko, cała rozbudowa, jeśli chodzi o ten układ zasilania.
Kolejny wąż, kolejne kolanko i elektrozawór i kolejna sekcja gotowa. W ten sposób rozbudowałem kolektor do 4 sekcji, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dodać kolejne i zapewne to uczynię w przyszłości. Miejsca mi nie brakuje.
Odłączam zasilanie teraz.
Ostatnią rzeczą, jaką musiałem zrobić, to zamontować przetwornicę napięcia, którą kupiłem z jakimś nowym zamówieniem. Od razu powiem, że nie polecam tego układu. Zamówiłem ich dwie. Był to układ MP2307DN. Napięcie wejściowe od 4,75 V do 23 V. Ja na wejściu dałem 9 V i obniżałem do 5 V i takich parametrów płytka nie udźwignęła. Jedna spaliła się po 15 minutach pracy, druga wytrzymała około 1,5 miesiąca. Nie wiem, może są jakieś oryginalne, a ja kupiłem zapewne chiński klon. W każdym bądź razie okrutny bubel. Napsuł mi nerwów i czasu. Wymieniłem ją w końcu na większą LM2596 i te pracują bezawaryjnie do dzisiaj, w tym i w kilku innych projektach, które wykonałem przy ich użyciu do tej pory. Samo jednak podejście przy wlutowaniu przetwornicy jest dokładnie takie samo. Trzeba wlutować 4 przewody. Zdjąłem więc pająka z Arduino i zaniosłem do warsztatu. Musiałem go trochę przerobić, ponieważ zdecydowałem na początku, że będę zasilał swoje przekaźniki prosto z Arduino, więc dodatni przewód zasilający łączył się z pinem 5 V na moim mikrokontrolerze. Na module z przekaźnikami natomiast założona była zworka. Teraz musiałem przerobić mojego pająka w ten sposób, żeby pin na module przekaźników, który wcześniej zwierała zworka z innym pinem, teraz połączyć z wyjściem na przetwornicy. Natomiast pin masowy na module połączyłem z masą na wyjściu z przetwornicy.
Ostatnią rzeczą było podzielenie zasilania 9V, które zasilało Arduino, na zasilanie dla Arduino i dla przetwornicy. W ten sposób kompletnie odseparowałem układ z cewkami przekaźników od mikrokontrolera. Pozostało jeszcze podłączyć przetwornicę i wyregulować napięcie tak, żeby na wyjściu dawała te 5 V wymagane przez przekaźniki. Wróciłem do garażu i podpiąłem z powrotem mojego pająka. Teraz wystarczyło podłączyć zasilanie i sprawdzić, czy wszystko działa. Ok, podpiąłem już wszystko z powrotem. Także podłączam zasilacz i pierwsze co, to powinna się odpalić już jedna sekcja, ponieważ o 19, nie wiem która dokładnie, czy to będzie lewa czy prawa strona, ale powinno to już zadziałać. Ok, to ja włączam zasilanie i jeśli niczego nie skopałem, to powinno się odpalić. No i widać, że linia ruszyła, to jest chyba HS. Tak. Słychać nawet jeszcze, że syczy. Wszystko działa i tym razem już moduł przekaźników jest zupełnie odizolowany od mikrokontrolera, także jedzie sobie na swoim zasilaniu.
Mamy już godzinę prawie 19, od 18 działa jedna sekcja, także za chwilę się przełączy. Także teraz czekam, żeby zobaczyć, jak się przełączają sekcje z jednej na drugą. Widać, że ten przekaźnik, nie przekaźnik, tylko elektrozawór jest znacznie głośniejszy.
Układ pracował poprawnie. Zabrałem się więc za rozbudowę systemu rur i kroplowników. Wykorzystałem do tego półcalowe węże ogrodowe i rury montażowe PE FI16, czyli prawie z identyczną średnicą. Wszystko łączyłem na wcisk za pomocą dedykowanych złączek. Najprawdopodobniej i tak będę jeszcze sporo zmieniał, aby węże zasilające były ułożone wzdłuż granic przy działce w ten sposób, aby nie przeszkadzały podczas koszenia czy innych robót. Poza tym takie leżące na środku węże to ani estetyczne, ani bezpieczne rozwiązanie, bo łatwo można się potknąć. Część linii mam więc zrobione tak, jak powinno to wyglądać, a część muszę jeszcze poprawić. Kroplowniki kupiłem różne. Część pochodzi z gotowych zestawów, a część robiłem od podstaw. Nie zawsze linia biegnie blisko stanowiska, które chce się podlewać i te 50 cm wężyka nie zawsze mi wystarczało, a tylko takie właśnie miałem kupione. Dorabiałem więc sobie kroplowniki na wężykach dłuższych. Zasada montażu jest taka sama. Rozgrzewam końcówkę wężyka silikonowego. W moim przypadku są to wężyki 3 mm średnica wewnętrzna i 5 mm zewnętrzna i wciskam kątowy kroplownik patykowy. Na zimno też się da, ale trudniej to idzie. Następnie przycinam wężyk na odpowiednią długość. Zwykle używam dwójników do łączenia kroplowników, więc pracują w parach. Kiedy stanowisk mam dużo i są zagęszczone, to czasem używam też czwórników.
Widać wyraźnie w tym miejscu, że zarabiam wężyki kroplowników na dwójniku, do którego już wcześniej wcisnąłem wkówkę. Z tymi wkówkami bywa naprawdę bardzo różnie. Często zdarza się, że nie pasują dokładnie, pomimo faktu, że tej samej firmy elementy stosuję. Przy luźnych połączeniach zwykle szukałem innej, ciaśniejszej wkówki, ale teraz wydaje mi się, że użyłbym zwykłej taśmy izolacyjnej do połączeń elektrycznych, owijając kilka zwojów na luźniejszym połączeniu. Tak jak wspomniałem wcześniej, czasem używam czwórnika zamiast dwójnika, ale można też użyć bezpośrednio samej wkówki bez rozgałęźnika i wtedy zasila ona tylko jeden kroplownik. Zaleta jest taka, że wszystko wtedy pasuje idealnie, bo wężyk silikonowy jest bardzo elastyczny i dobrze opina nypel na wkówce, czego nie zawsze można powiedzieć o systemowych dwójnikach czy czwórnikach. Trzeba tylko pamiętać, żeby wkówka zakończona była nyplem z zadziorkiem, takim jakby grotem czy kołnierzem, żeby wężyk się nie zsuwał. Wkówki do rozgałęźników mają nyple proste, bez kołnierza. Sam montaż kroplownika w linii ogranicza się do wykonania otworu w rurze montażowej. Ja używam do tego celu prostego narzędzia, takiego dziurkacza, który kupiłem wraz z całym zestawem. W wykonany otwór wciska się wkówkę. Ja już wcześniej dopasowałem sobie wkówki do dwójników i łączę z linią gotowy kroplownik.
Dodam do linii jeszcze reduktor ciśnienia. Redukuje mi to na 1,5 bar. Widzę, że tutaj przepływ wody jest w tą stronę. Żeby to zamontować, potrzebuję takiego króćca. Z gwintem to jest 3/4.
Z tej strony też króciec, ale taki kranowy, też 3/4. I to będą dwie złączki, szybko złącza. To jest półcalowe. W tą stronę woda płynie, jest strzałka.
Na początku każdej linii zawsze stosuję reduktor ciśnienia. Na elektrozaworze też da się regulować przepływ, ale uważam, że reduktor, nawet tani, jest lepszym rozwiązaniem, szczególnie w instalacji takiej jak moja, gdzie ciśnienie zawsze waha się w pewnych granicach. Są to elementy łatwe do wpięcia w instalację. Mój reduktor zakończyłem z jednej i drugiej strony przyłączem kranowym na szybko złączkę, ale są lepsze rozwiązania, gdzie na jeden koniec reduktora można za pomocą złączki od razu podpiąć rurę zasilającą PE. Właściwie wszystko można połączyć na wiele sposobów i najlepiej wybrać, co komu bardziej pasuje. Starałem się utrzymać dwie główne trasy dla węży i rur mojego systemu, które biegną wzdłuż granic działki po obu jej stronach. Od nich wypuszczam dodatkowe żebra wychodzące do środka działki, jeśli znajdują się tam jakieś stanowiska. Do takich wyeksponowanych miejsc docieram rurami, zakopując je w ziemi, szczególnie wtedy, gdy wyglądałyby źle lub utrudniały korzystanie z działki. Najlepiej zakopać je dość głęboko, tak żeby potem w razie używania szpadla w wierzchniej warstwie ziemi, np. podczas plewienia, nie uszkodzić takiej rury, ale w sumie nie chciało mi się kopać rowów. Postanowiłem, że będę o nich pamiętał, a w razie awarii po prostu naprawię. Takim sposobem uzbroiłem działkę rurami ze wszystkich stron tak, że w razie potrzeby dość łatwo mogę rozbudować system o kolejne odgałęzienia. Pamiętać tylko trzeba, że nie można w nieskończoność rozbudowywać pojedynczej sekcji. Wydatek wody dla moich kroplowników to około 2 litry wody na godzinę dla jednego kroplownika przy ciśnieniu 1 bar. To bardzo niewiele w porównaniu do zraszaczy, ale to też nie zero. Przy ilości 100 kroplowników na sekcję wydatek wody wyniesie 200 litrów na godzinę i taki przepływ prawidłowo działająca sekcja musi zapewnić, a przecież sam przepływ to nie wszystko. Każdy kroplownik w linii to spadek ciśnienia. Na szczęście one mogą działać przy bardzo niewielkich wartościach ciśnienia, sięgających 0,5 bara, ale trzeba o tym pamiętać, bo nawet takie niewymagające parametry mogą zostać w końcu przekroczone.
A więc przy wydatku wody sięgającym 200 litrów na godzinę w sekcji musi pozostać jeszcze co najmniej pół, a najlepiej 1 bar ciśnienia, aby kroplownik dobrze pracował. Skoro wiem, że używam starego zbiornika hydroforowego działającego w zakresie ciśnień od 3 do 1,2 bara, to okazać się może, że nawet 50 stanowisk w sekcji to już trochę za dużo, ale o tym postaram się opowiedzieć nieco więcej w następnym odcinku.
Ok. Halina. No, widzę, że ojej, jest woda. Także jest ok. To jest pierwsze stanowisko przy powojnikach. Tu gdzieś jest. Dobrze, widzę, że sobie fajnie radzi. Tu jest drugie stanowisko. No i tutaj jestem na stanowisku z funkią. Tu jest troszkę ciemno, ale funkia też swój przydział dostaje.
Na dzisiaj to już wszystko. W kolejnym odcinku opowiem i pokażę, jak rozbudowałem swoje linie nawadniające o dodanie kolejnych odgałęzień czy o zakładanie nowych stanowisk do podlewania. Wskażę też, na co trzeba zwrócić uwagę, planując takie rzeczy. Wszystkich oglądających ten materiał pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę wspaniałych, kolorowych ogrodów. Cześć!